Droga skoczków narciarskich do Pekinu kręta i wyboista. Wyniki słabe, Kamil Stoch kontuzjowany, a do Dawida Kubackiego na kwarantannie dołączył Piotr Żyła. Do igrzysk 15 dni.
Piotra Żyły wyścig z czasem na igrzyska i na kwalifikacje na skoczni normalnej 5 lutego może się wyrobić.
Teraz potrzebuję 4 negatywnych wyników, 2 w ciągu 24 godzin, które sprawią, że będzie miał status ozdrowieńca zgodnie z chińskimi wymogami, a potem 2 kolejne przed wylotem.
A jak gdzieś pojawią się kłopoty, ratunkiem może być samolot prezydencki bądź linie Air China. Tak by Żyła mógł chociaż wystąpić na skoczni dłużej. Problemami mistrz świata się nie przejmuje, wyleczyć z wirusa zamierza się tak. To post z Instagrama Żyły. Czwartek pełen kłopotów, bo mamy też wyniki rezonansu kontuzjowanego stawu skokowego Kamila Stocha.
Sztab szkoleniowy podjął decyzję, że na skocznię wróci nie wcześniej niż po weekendzie. Tutaj nie ma takiego pośpiechu, tutaj nie trzeba z Kamilem wracać natychmiast na skocznię, będzie jeszcze spokojny czas.
Wylot na igrzyska 31 stycznia z Frankfurtu.
Piotr Żyła z pozytywnym wynikiem testu na COVID-19 tuż przed Igrzyskami Olimpijskimi w Pekinie. Przypomnijmy, że w kwarantannie po zakażeniu znajduje się Dawid Kubacki. Kontuzjowana kostka nie pozwala natomiast trenować Kamilowi Stochowi.
Żeby wygrać, trzeba mieć szczęście, a 2 tygodnie przed igrzyskami w Pekinie polskich skoczków ściga pech. Kontuzjowany jest Kamil Stoch, a na kwarantannie obok Dawida Kubackiego wylądował Piotr Żyła.
Piotra Żyły wyścig z czasem na igrzyska i na kwalifikacje na skoczni normalnej 5 lutego może się wyrobić.
Teraz potrzebuję 4 negatywnych wyników, 2 w ciągu 24 godzin, które sprawią, że będzie miał status ozdrowieńca zgodnie z chińskimi wymogami, a potem 2 kolejne przed wylotem.
A jak gdzieś pojawią się kłopoty, ratunkiem może być samolot prezydencki bądź linie Air China. Tak by Żyła mógł chociaż wystąpić na skoczni dłużej. Problemami mistrz świata się nie przejmuje, wyleczyć z wirusa zamierza się tak. To post z Instagrama Żyły. Czwartek pełen kłopotów, bo mamy też wyniki rezonansu kontuzjowanego stawu skokowego Kamila Stocha.
Sztab szkoleniowy podjął decyzję, że na skocznię wróci nie wcześniej niż po weekendzie. Tutaj nie ma takiego pośpiechu, tutaj nie trzeba z Kamilem wracać natychmiast na skocznię, będzie jeszcze spokojny czas.
Wylot na igrzyska 31 stycznia z Frankfurtu. Na multum sukcesów raczej nie powinniśmy liczyć. Według portalu Gracenote Olympic Polska przywiezie z Pekinu raptem jeden krążek brązowy. W klasyfikacji medalowej zajęlibyśmy 26. miejsce za takimi zimowymi potęgami jak choćby Hiszpania. Gdzie szukać nadziei, gdzie szukać optymizmu? Niech rozgrzeje nas polski lud. Łyżwiarze szybcy w tym sezonie sześciokrotnie stawali na podium Pucharu Świata. Uwaga na naszych sprinterów. Są nakręceni i nie chcą się zatrzymywać.
Jesteśmy teraz jedną z najlepszych grup sprinterskich na świecie, także myślę, że możemy to z dumą teraz mówić i otwarcie już, nie wiem, schować jakiś wstyd czy jakieś kompleksy za siebie i z uniesioną głową iść na tor i pokazywać, jacy jesteśmy silni. Mam nadzieję, że to nie nasze ostatnie słowo.
I jak nie łyżwiarze szybcy, to mamy jeszcze short track i Natalię Maliszewską. Regularną w Pucharze Świata jak szwajcarski zegarek. 3 podia w tym sezonie, więc chcemy medalu w Pekinie.
Stanie na podium Pucharu Świata niejednokrotnie nie oznacza, że medal Igrzysk Olimpijskich jest dosłownie na wyciągnięcie ręki. Wiem, że dojrzałam do tego też, że short track to jest niesamowita loteria, chociaż zawsze to powtarzałam. Ale ja bym chciała jednak być tym pewniakiem w tej loterii.
Czekamy na wzruszenia i piękne historie. Polecamy tę Moniki i Macieja. Ona jest biatlonistką, on biegaczem. Para, którą los rzucił na olimpijski szlak. Monika Hojnisz-Staręga i Maciek Staręga. Wszystkiego dobrego na pekińskiej drodze życia.